Zabójcy sobie siedzą. One spis były spisane na straty. Ale wylądowałem tym starportem. Genialnie.
Z tego co wiemy, są na jednej bazie. Idę się przejść probą po tych bocznych ekspansjach.
Chyba że są tutaj.
Tak, idę się tam przejść.
Transfer mułów.
No, pro. Widać, że w diamencie jesteś.
Expa nie ma tutaj. Tutaj ma Protoss. Jeden. W sumie ciężko, żeby nie miał Protoss.
No. Moją skautującą probę zabił niestety.
Rób kolosy powoli.
Ta, tylko niech ta ekspansja coś zacznie robić. Scouting Factory, so pro.
No. Ogólnie to expów tu nie ma, chyba że w złocie. Co wątpię. Jakiś D T bym się spodziewał za chwilę.
Um, może. Postawię sobie po kanonie na ekspansji, jak tylko Forge się skończy budować.
Co to mnie tam tak bije?
Dużo, dużo tych lolkerów ma. Masz dużo maruderów?
No trochę.
Dobra, spoko. Potrzebuję minerały. Masz nadmiar może?
Nie bardzo. Przecież wiesz, że zbijam jak koraniec.
Jasne.
Złoto ma. I tu się odbudował. Oni są z przewagą, jeśli chodzi o exp.
Właśnie przyszli mi niż expa. Uciekam, uciekam probami. Ale nie mam dochodu, muszę tu przyjść po prostu.
Czekaj, już tam biegnę. Nie wiem, albo musimy ich zaatakować.
No to... Poczekamy na zasięg dla kolosa może, co po prostu.
To dobra.
Myślę, że tam blisko dosyć. Dobra, niech jeszcze jeden los wyjdzie.
Czekaj, bo mnie biją tymi stalkerami. Pomóż.
Idę.
Chodź do kolosu. Jazda. Co?
Po co im te force fieldy tyle?
Nie wiem, ale i tak jesteśmy w dupę. Za dużo kolosów mają. Ty, Mortal to był głupi pomysł.
Na początku było dobrze.
Na początku. Na początku był chaos. Przeorają nas tymi kolosami.
No ja w sumie tylko kolosy zostały.
No ale my nic nie mamy, nie?
No jasne. Dobra, G G, nie ma co.
Czego się wikingi już robią?
No i coś zrobisz? Ja wychodzę.
Aj, ty jesteś. Hmm. Wygrana partia była.
W którym momencie? Chyba na początku tylko.
Mhm. Trzeba było ich od razu drugi raz przycisnąć, niepotrzebnie daliśmy im się ten rozbudować.
Ta.
Mastera mają dwa na dwa. Karamba.
A ten V L C Turius Z też ma mastera. trzy na trzy, dwa na dwa wysoki diament. Kurde.
Wbili mi tymi blink, blinkerami jeszcze wtedy. To było ten najgorsze.
No ja to pocisnąłem, zabiłem w ciul pylonów, zanulowaliśmy expa. Kurde. Było to do wygrania.
W sumie ekspandat później. Jak wtedy od razu ekspandował, jak ty mu tam to zabiłeś, to to lepiej wyglądało.
Not good. Czekaj.
Graliśmy ze dziennikiem i Ewą, to jeden koleś tam schował się na wyspie. Jest tylko jedna patrzy na trzy z wyspą. Ja się schowałem z drugiej strony i znalazł mnie dopiero, jak już go niszczyliśmy. A to dość długo ta gra trwała.
Spoko. A ostatnio miałem jakieś takie epickie gry. A drugą grę dopiero. Piszą do mnie cały czas. Normalnie ta sława mi nie służy co chwilę, wiesz, P M-ki, już nawet nie wiem jak zamykać tych okien, tyle tego jest.
A dużo, dużo ludzi wspomina czy tą twoją grę na kanale Emila? Że wchodzisz do gry i o, to byłeś u Emila? Dużo... Czy to było...
Nie, to tylko raz.
No.
I to jeszcze tak byłem ten podpity na wjazd tak do typów, coś tam zacząłem, wiesz, jakiegoś bad, bad manera cisnąć, a typ, o Kici, ja ciebie znam. Skąd? A widziałem twoje gry na YouTubie, nie? I myślę, o ja, a ja wiesz, a ja od razu coś tam, wiesz, coś tam, już nie pamiętam, coś cisnąłem, nie? I <laughs> taki, wiesz, później mi tak głupio było, nie, że swoich fanów od razu
Gilbert i Raycon.
pierwszy fan, nie? Myślałem po autograf, a tu od razu dostał na klatę taki, wiesz, jakiś pojazd. <laughs>
Protostean, robię kolosy.
Faza. Faska, faska. Co dzisiaj jest w ogóle?
Może... E, e, chyba wtorek.
Wtorek, nie? A już jest dosyć późno. Gdzieś koło jedenastej chyba.
No, za dwadzieścia minut będzie środa.
O, spoko. Czekaj, ja tu mam walla trzaskać jakiegoś.
Ta, ta. Ja pomogę ci nawet z nim.
O, widzisz, już przestało lagować, nie? W pierwszej grze tak tandetnie ciało. Teraz już już ten. Mówię, to, to jest, nie wiem, o, o co tu chodzi z tym internetem tandetnym.
No bo to przemyśl jest.
No, to nie tyle co Przemyśl, to tylko jeszcze większa dziura niż Przemyśl, bo to ja pod Przemyślem mieszkam.
A, to wiele tłumaczy.
Ale spoko, zacznie się, zacznie się, wiesz, październik, to wrócę do Krakowa.
Tam masz lepszego neta pewnie nawet, co?
dwadzieścia pięć mega tam mam.
A, to spoko.
W sumie moglibyśmy nawet i live castować, jak będę w Kraku.
A upload też masz taki dobry?
E, czekaj. Tam jest... Y, dwa mega albo trzy, jakoś tak.
To ujdzie. Tylko widzisz, u dziennika w akademiku też niby jest dobry upload, tylko że zabraniają mu z niego korzystać.
Nie, ja mam normalnie. Patrz tu znowu miejsce tylko. Nie, ja nie mieszkam w akademiku, ja normalnie w mieszkaniu mieszkam.
Czyli ty... O, to spoko. Warek bez gazu na razie.
To gra Terran i Protoss.
Ta.
Gdzieś łaził S T V jest. Co tam atakuje? Aha, to ciebie. Nie mogę grać, muszę zacząć grać z dźwiękiem w tą StarCrafta, bo to tak lipie.
Jakie pro mikro i blokada moim pylonem? No shit.
Co?
No mówię, że pro, blok, pro blokada pylonem, że ten S T V nie mógł uciec.
Trzeba Pylony, widziałeś, jak ja tam mikrowałem Anicę, nawet jakby nie był Pylona, to by ucie nie uciekłby nim. Co oni tam robią?
Jeden mnie goni. Teraz nie miał gazu, gdy ostatni raz, gdy ostatni raz tam byłem.
Ja idę na zwiat. Może jeszcze coś zobaczę ciekawego. Jakiegoś expa szybkiego. Expa szybkiego nie zobaczę. Co, zabiło cię coś tam na wjeździe?
Ta, no.
A bunkier sobie postawili. Dwa bunkry nawet.
Zeskanowali nam wjazd.
Dobrze.
Wow. Co jest? Taki wielki cancel zrobiłeś?
Tak.
Pro.
Będę cisnął tanki.
Znowu zeskanowali.
Coś mi minerału brakuje ciągle. Saturację mam ok, ja mam w cholerę gazu i prawie zero minerałów cały czas.
Mi gazu brakuje.
No, ze względu na prowadzony build nie jestem w stanie ci go dać.
Spoko, dam sobie radę jakoś.
Stalkery, Immortala tam widziałem, Marinesy.
Niech ekspują.
Ta, to dobrze. Mi się to podoba. Mogę dać ci sto gazu, jak chcesz.
To daj.
Masz.
Dziękuję. Co tam?
No właśnie nie wiem. Spojrzałem i tam nic nie ma.
Może wylądowałem na czymś.
Pierwszy kolos wyszedł.
Reaktor stawia by tu heliony. Chyba. Ja mam cztery tanki. Parę marines. Exp.
Obserwerem przyleciał tutaj. Nad moją armią stoi.
Opsem?
Ta.
Czekaj, już idę tam marinami. Ty masz opsa swojego?
Ta, ale po drugiej stronie mapy.
A, to lipa, bo ja nie mam na skan nawet, ale dobra. Poczekamy.
Jak dla mnie możemy nawet iść już. Tylko że oni to zobaczą, to jest problem.
No mówię, nie mam tego.
Dużo ci brakuje? Dużo.
dziesięć sekund.
Co? Odleciał.
No widzę, że poleciał tym moc.
Ta.
No to chodźmy.
Dobra, chodźmy. Obniżaj.
Obniżony dawno.
A. Ah, why I have supply block all the time? Why am I?
Because ponieważ. To tam mnie tam bije.
Trochę daleko żeś poszedł.
Patrzyłem tam się.
Cofaj.
To ja nic nie mam, jeden, jeden tank mi został. No drugi.
Kogoś wyrzuci, mam nadzieję, że nie mnie. Chyba jednak mnie. Aż tak nas zmiażdżyli?
No, przemielili nas okrutnie.
Czemu żeś tymi tankami im na rampę wbiegł wtedy?
Ja nie patrzyłem się tam. Dużo tych tanków tam pojechało?
Wszystkie, oprócz jednego?
Lol. Thor? Are you fucking kidding? Dlaczego zabijemy tego kloca? A! Patrz tu, co za mur. Pospawał sobie tego.
<laughs> Jaka zieja. Zabili nas, człowiek. Coś masz jeszcze? Nic.
Dwa kolosy.
Colossus War?
Ta.
Ale to już bez sensu, już to już koniec.
Spoko, ja się jeszcze bawię tym kolosem.
Szybka, szybkie te partie, jakieś szybkie miazgi.
Ta. Dobra, G G.
Znowu Master.
No dobra, myślę, że to było tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Nie wiem jak z naszą grą, ale myślę, że był całkiem w ogóle niezły. Dziękujemy za oglądanie jak zwykle i do zobaczenia.
No, elo, elo pięć trzy zero.